5 punktów. No i ciekawe, Zielonogórzanie muszą w tym wyścigu odrobić straty do Pilan, bo w następnym startują niepokonani przez Zielonogórzan w dzisiejszym meczu Rafał Dobrucki i Hans Nielsen. Wydawałoby się, patrząc teoretycznie, że bieg 15 powinni podwójnie rozstrzygnąć na swoją korzyść Pilanie, no ale przecież dochodzą jeszcze nerwy, dochodzi ta atmosfera, gorący doping kibiców. Wszystko może się tam w tym 15 wyścigu zdarzyć, ale bardzo duży ciężar gatunkowy ma ten wyścig. Sporo zależy od tej czwórki jeźdźców. Popatrzmy jeszcze raz. Przypomnijmy. Żółty Kowalski, czerwony Szymkowiak, biały Okupski i niebieski Kwieciński. Zaryczały silniki i Zielonogórzanie wyjdą na podwójne prowadzenie. Tak będzie chyba Kwieciński wyjdzie przed Kowalskiego. No proszę Państwa, czyżby miał powtórzyć się scenariusz z meczu z Atlasem Wrocław? Ale Pilanie na pewno nie dadzą za wygraną. Ani Rafał Kowalski, ani tym bardziej Krzysztof Okupski. Spojrzał teraz, gdzie jest Ireneusz Kwieciński, Jarosław Szymkowiak. Kwieciński po zewnętrznej, Szymkowiak po wewnętrznej. Znowu publiczność tutaj na tym stadionie na stojąco obserwuje pojedynek. Ileż emocji dostarczają zielonogórscy żużlowcy w tym sezonie, w tych dwóch pierwszych meczach swoim sympatykom. Tu naprawdę warto przychodzić, warto zająć sobie jak najlepsze miejsce, aby oglądać to, co tu dzieje się na tym stadionie. Już drugi raz. Nie wiem, dlaczego tak ogląda się Jarosław Szymkowiak. Nie powinien się oglądać na jadącego za nim Krzysztofa Okupskiego. Jeszcze pół łuku, jeszcze kilkadziesiąt metrów, jeszcze desperacki atak Krzysztofa Okupskiego, ale nie da rady Okupski. Zielonogórzanie wygrywają 5-1. No proszę Państwa, naprawdę trzeba mieć serce, aby wytrzymywać takie emocje tutaj na tym stadionie. No ale znowu jest wielka radość, coś, co wydawało się prawie zgoła niemożliwe, staje się faktem. No Zielonogórzanie prowadzą przed ostatnim wyścigiem dwoma punktami. Prowadzą 43-41 i o wszystkim zadecyduje ostatni wyścig. Ale naprawdę, no przyznam szczerze i gratuluję już trenerowi Janowi Grabowskiego jednego, tego trenerskiego nosa. Powiedział, jeszcze raz to powtórzę, w przeglądzie sportowym w przedmeczowej prognozie, że tym czarnym koniem będzie ten oglądany.